Porozmawiajmy sobie o częstych mitach dotyczących zarabiania na produktach cyfrowych. Niestety bardzo dużo osób wierzy w te mity, w te różne kłamstwa i czas po prostu się z tym rozprawić, bo być może jest tak, że ty też chciałbyś zacząć rozwijać biznes związany ze sprzedażą produktów cyfrowych, bo widzisz w tym sens, widzisz, że to jest naprawdę bardzo fajny rodzaj internetowego biznesu, no ale gdzieś też uwierzyłeś w takie różne kłamstwa, mity i to cię bardzo mocno powstrzymuje i teraz zamiast ruszyć ostro do działania, wziąć się za konkretną robotę, no to ciągle stoisz w miejscu i gdzieś po prostu te rzeczy ciebie powstrzymują. A więc dlatego warto się z tymi mitami rozprawić, warto spojrzeć, czy to faktycznie jest prawdą. Będzie sześć tych mitów. Ja sobie te mity spisałem, dlatego będę tutaj zerkał od czasu do czasu niżej na swoją kartkę. To są takie rzeczy, które bardzo często się powtarzają, bardzo dużo osób w to wierzy, takie można powiedzieć, że wręcz najczęstsze mity, w które wierzą ludzie, co jest związane ze sprzedażą produktów cyfrowych. Także zaczynajmy. Pierwszy mit to jest coś takiego, w co wierzy niestety bardzo dużo osób, nawet często takie pytania dostajemy, a mianowicie, czy bez marki i mediów społecznościowych można zacząć sprzedawać produkty cyfrowe, e-booki, kursy, różne P D F-y, czy, czy szablony, czy, czy wiele, wiele innych produktów cyfrowych, bo to jest bardzo szeroki temat. Czy można właśnie bez tych social mediów, bez y, budowania społeczności, czy w ogóle bez posiadania społeczności na początku, czy można? Oczywiście, że można. To nie jest tak, jak się właśnie wielu osobom wydaje, że w zasadzie trzeba siedzieć od rana do wieczora na mediach społecznościowych, wrzucać te posty i że to jest tylko jedyna droga, żeby dotrzeć do tych klientów. Tak naprawdę jest to strategia szalenie nieskuteczna, przynajmniej na początku. Tak naprawdę na początku musimy się skupić na czymś innym. Zakładając, że już mamy fajny produkt cyfrowy, to trzeba stworzyć dobrą strategię marketingową. My chociażby w naszej Akademii Biznesu Cyfrowego uczymy różnych fajnych strategii marketingowych, które wcale nie są związane z prowadzeniem mediów społecznościowych. Zupełnie inaczej można właśnie te produkty cyfrowe sprzedawać. To, co jest najważniejsze, to musisz mieć to, czego ludzie potrzebują i musisz umieć to zakomunikować w odpowiedni sposób, tak żeby ludzie, klienci zauważyli wartość, którą masz. Tak naprawdę media społecznościowe nie są tutaj do niczego potrzebne. Nie są potrzebne, żeby zacząć sprzedawać. Okej, można się nimi wspomagać w pewnym etapie, bo można zwiększać zasięgi, docierać do większej ilości osób, ale tak naprawdę na początku na zupełnie innych rzeczach powinno się skupiać. Na strategii, na docieraniu do ludzi, ale przede wszystkim na tym, żeby umieć komunikować, że to, co masz, jest faktycznie wartościowe. Jest wiele innych metod, tak jak wspomniałem, niezwiązanych z mediami społecznościowymi, które też mogą tutaj pomóc w sprzedaży, dzięki którym możesz zacząć sprzedawać swoje produkty. Ale odpowiedzią na to pytanie jest to, że nie, nie musisz mieć społeczności, nie, nie musisz prowadzić mediów społecznościowych, żeby zarabiać na produktach cyfrowych. Musisz mieć dobrą strategię, musisz mieć dobrą ofertę, stronę sprzedażową. To jest ważniejsze To jest kluczowe na początku niż prowadzenie jakichś mediów społecznościowych. Bo jeśli tylko będziesz prowadził nawet media społecznościowe, no to okaże się też, że, że za wiele z tego nie będziesz miał, jeśli nie masz całego swojego systemu działania opracowanego, systemu marketingowego. Też za tym się może kryć taki strach. Ja wiem też o tym, że teraz jest pytanie, czy ty nie chcesz prowadzić mediów społecznościowych, no bo wiesz, że to jest czasochłonne i chciałbyś poznać lepsze metody, lepsze strategie, czy może patrzysz na to przez pryzmat takiego strachu, że nie chcesz prowadzić mediów społecznościowych, no bo się boisz, że ktoś cię zobaczy, zauważy, oceni i tak dalej. Jeśli masz takie, takie podejście jak w pierwszym przypadku, czyli możesz prowadzić te media społecznościowe, jeśli to ma sens, bo chcesz zarabiać, bo twój biznes jest dla ciebie ważny, to okej. A jeśli ty się już boisz i to jest twoją główną, to głównie siedzi w twojej głowie, że nie chcesz tego robić, bo się boisz, to też jest duża szansa, że jeśli poznasz inne strategie, to też będzie cały czas z tobą, w tobie właśnie ten strach. Więc to jest też, yy, trzeba sobie odpowiedzieć na to pytanie, czy ja jestem gotowy robić to, co trzeba, żeby rozwijać swój biznes, czy może patrzę na to wszystko przez pryzmat takiego strachu. Ale jeszcze raz podkreślę, odpowiadając, nie, nie trzeba prowadzić mediów społecznościowych, nie trzeba mieć społeczności, żeby zarabiać na produktach cyfrowych. Można zacząć totalnie od zera. Są inne fajne strategie, których chociażby uczymy w Akademii, które pozwolą właśnie zarabiać na produktach cyfrowych bez prowadzenia mediów społecznościowych. Ale w pewnym momencie warto też prowadzić media społecznościowe, żeby bardziej rozwijać swój biznes, skalować swoje działania i tak dalej. Drugi mit. Muszę być specjalistą, by móc zarabiać na produktach cyfrowych. A więc wiele osób wierzy w to, wierzy w to, że aby móc zarabiać właśnie na produktach cyfrowych, głównie na wiedzy, to trzeba być jakimś niesamowitym specjalistą. Najmądrzejszy w danej dziedzinie na świecie. No i niestety tak to nie wygląda, bo może być tak, że ktoś jest naprawdę ogromnym specjalistą, ale no nie, za, nie będzie zarabiał na swojej wiedzy. Raz, że sprzedaje coś, na co nie ma zapotrzebowania, dwa, że sposób, w jaki podaje tą, tą wiedzę, jest nieatrakcyjny, że po prostu mówi o tym, co wie, a nie o tym, czego ludzie potrzebują. I to też wcale nie znaczy, że będąc specjalistą będzie ktoś taki zarabiał na wiedzy. Ale z drugiej strony nie trzeba być specjalistą wielkim, żeby móc zarabiać właśnie na produktach cyfrowych. Bo do tworzenia produktów cyfrowych są potrzebne zupełnie inne umiejętności, umiejętności biznesowe. Czyli takie właśnie jak stworzyć fajny, pożądany produkt cyfrowy, jak to opakować w produkt. No bo nawet można mieć wiedzę, ale trzeba umieć ją opakować w produkt. Odpowiedni, atrakcyjny. Do tego są różne metody, że nie musisz swojej wiedzy sprzedawać. Jest wiele różnych metod, yy, dzięki, na bazie których możesz stworzyć właśnie swój produkt cyfrowy, tak? Tak jak na przykład Ludzie piszą książki o zdrowiu, nie mając kompletnie wykształcenia w kierunku zdrowia, tak? Ale oni zbierają różne badania naukowe i po prostu ładnie to układają i przekazują, yy, przekazują po prostu te yy, badania w formie jakiegoś e-booka, kursu czy, czy książki. Bo ludzie wolą zapłacić już za gotową wiedzę, za ułożoną wiedzę, za ułożony proces, za ułatwienie. Przynajmniej wiele ludzi woli za to zapłacić, niż siedzieć i samemu gdzieś tam szukać po internecie. Ale to zaraz będzie kolejny punkt. Więc nie trzeba być specjalistą, bo nawet samo bycie specjalistą też tobie nic nie da, jeśli nie będziesz umiał na bazie tej wiedzy stworzyć atrakcyjnych produktów. To, co musisz umieć, to tworzyć wartościowe produkty. Musisz się po prostu tego nauczyć, jeśli chcesz zarabiać na produktach cyfrowych. My chociażby w Akademii naszej uczymy wszystkiego. Też pokazujemy różne metody na znalezienie takiego swojego produktu, na pro-, pomysłu na produkt cyfrowy i niekoniecznie te metody są związane ze sprzedażą własnej wiedzy. Można to w zupełnie inny sposób rozegrać. Lećmy dalej. Trzeci mit to jest coś takiego, że jestem nietechniczny. A więc wiele osób wierzy w to, że taki biznes internetowy jest tylko przeznaczony dla osób, które są jakoś tam niesamowicie techniczne. No dużo można mówić na ten temat, ale to nie jest prawda. Po pierwsze, wszystkiego można się nauczyć. Naprawdę jest mnóstwo narzędzi, które niesamowicie potrafi ułatwiać pracę. Po drugie, żeby zacząć, to naprawdę można bardzo prostymi metodami uruchomić swój produkt, powiedzmy swój kurs czy, czy coś tego typu i już zacząć sprzedawać. Na gotowych, e, nawet można wrzucić filmiki na, na YouTube'a, zamknąć playlistę i to udostępniać e, ludziom w zamian za pieniądze, żeby po prostu na początku przetestować swój pro-, pomysł, produkt. Jest dużo takich fajnych metod, bardzo prostych, że już można zacząć, ale jeśli chcemy to robić już troszkę bardziej profesjonalnie, no docelowo trzeba do tego zmierzać, to wszystkiego można się nauczyć. Nie jest problemem, że czegoś nie umiesz, czy tak jak sobie możesz wmawiać, że jesteś nietechniczny, tylko ważniejsze jest to, czy ty chcesz się uczyć nowych rzeczy. Tak jak z jazdą samochodem, no nikt się nie uczy i od razu nie umie jeździć, ale jeśli nam na tym zależy, no to poświęcamy czas, skupiamy się i uczymy się tej jazdy samochodem. Tak samo jest tutaj z biznesem internetowym. Nie trzeba umieć programować, robić jakichś niesamowitych, nie wiadomo jakich rzeczy, tylko można wykorzystywać różne gotowe narzędzia i jest to naprawdę stosunkowo proste, żeby sobie różne rzeczy tutaj porobić. Trzeba mieć tylko dobre źródło wiedzy, żeby jak najszybciej się tego nauczyć. Tutaj wspomnę tylko, że w naszej akademii też tego, tego uczymy, czyli jak różne techniczne rzeczy robić związane ze sprzedażą produktów cyfrowych. Kolejny mit. Wszystko już jest dostępne w internecie za darmo, tak? Czyli wszystko już jest, no już nie ma miejsca dla mnie, albo nawet jak jest dostępne za darmo, no to nawet jak nie jest, albo jak jest, no to z drugiej strony i tak już konkurencja to sprzedaje, także nie ma miejsca dla mnie. No to jest znowu błędne myślenie, bo okej, załóżmy, że faktycznie jest już to wszystko za darmo, ale teraz, tak jak powiedziałem wcześniej, Ja na przykład jak chcę się czegoś nauczyć, to wolę komuś zapłacić, żeby kupić jakiś kurs, żeby się szybciej tego nauczyć, bo nie mam czasu na to, żeby prze-, przeszukiwać cały internet i, i szukać tej wiedzy i jeszcze po drodze parę miesięcy stracić na jakąś wiedzę zwodniczą niepotrzebną. Więc pierwszy element to jest to, że ludzie płacą za ułatwienie. Tak jak jest dużo przepisów kulinarnych, książek kulinarnych i cały czas powstają nowe, bo po prostu w jednym miejscu jest zebranych wiele fajnych przepisów i ktoś kupuje sobie taką książkę i nie musi tracić czasu na poszukiwania różnych przepisów, bo tylko ma wszystko w jednym miejscu i to mu znacznie przyspiesza, e, chociażby gotowanie obiadów na co dzień. Czyli ludzie płacą za ułatwienie. Ludzie płacą za to, że ułożysz coś w proces. Ludzie płacą za to, że coś jeszcze dodasz od siebie, tak? Ludzie często, przynajmniej wiele osób, chce mieć efekty szybko i jak najbardziej przyjemnie. I im twój produkt daje komuś efekty szybciej i bardziej przyjemnie, tym jest bardziej atrakcyjny. I teraz to też tak nawiązując właśnie do tej konkurencji, że coś już tam konkurencja robi, no to ja już nie będę robić. Właśnie często jest fajnie, że jest rynek konkurencyjny, bo to oznacza, że tam są pieniądze. Skoro są tam ludzie, którzy sprzedają, to na pewno są ludzie, którzy chcą kupować taką wiedzę. Tak jak jest dużo ludzi, którzy ma problemy z nadwagą, tak jest dużo trenerów, którzy im pomagają się odchudzić, bo jest ogromny z tym problem. I teraz lepiej wyjść na taki rynek konkurencyjny, bo jest dużo potencjalnych klientów, dużo problemów do rozwiązania, niż być jedynym na rynku, gdzie nie ma kompletnie klientów, albo jest kilku klientów w całej Polsce, czy nawet w całym świecie. A to też jest takie błędne myślenie, bo patrzymy na konkurencję i widzę, bardzo dużo ludzi patrzy na konkurencję, czyli co oni sprzedają. Tak, warto czasami spojrzeć i dać coś więcej, ulepszyć swoją ofertę, dać efekty szybciej, przyjemniej i tak dalej, tak jak wspomniałem, ale to, na kogo trzeba patrzeć, to na klientów przede wszystkim. Jakie oni mają problemy, na co oni narzekają. Jeśli ludzie mają z czymś problem, to ty też możesz sprzedawać nawet podobny produkt, ale lepiej, najlepiej, żeby był troszeczkę lepszy. Może jakieś bonusy dasz, gwarancje, coś dołożysz, dorzucisz dodatkowo, ale bazuj na problemach ludzi. Czy jest na to zapotrzebowanie, a nie na to, co robi konkurencja. Bo tam to nie tak się powinno szukać pomysłu. Pomysł przychodzi od klientów, tak? I no dużo można o tym mówić, ale to jest, chcę ci wytłumaczyć, że to jest patrzenie nie w tym kierunku, w którym powinieneś patrzeć. Patrzymy na problemy, a nie na konkurencję i to jest nie, mega ważne. Jeśli będziesz miał dobrą ofertę, naprawdę dobry produkt, na dobrym rynku dużym będziesz działał, to ludzie będą to i tak kupować, mimo że jest konkurencja. Lećmy dalej. Zrobię kurs o mojej pasji i zarobię. No to też tak niektórzy wierzą, też dużo ludzi tak mówi, że wystarczy robić coś z pasją i na pewno to się zacznie sprzedawać. No niestety nie, nie jest tak do końca, bo jeśli twoja pasja nie rozwiązuje problemów klientów, nie jest czymś, czego ludzie potrzebują, no to nikt ci za to nie zapłaci po prostu. A więc tak, fajnie gdzieś tam połączyć pasję z zarabianiem, ale musisz zawsze patrzeć, czy twoja pasja, na przykład coś wiesz i czy teraz za tą wiedzę ktoś będzie skłonny ci zapłacić, bo jest to dla niego wartościowe. Jeśli masz jakąś wiedzę, no ale ludzie tego nie potrzebują, no to nie ma sensu robić produktu cyfrowego związanego z tym tematem, nawet jeśli on nie jest związany z wiedzą. Czyli patrzymy zawsze na rynek, tak jak w poprzednim punkcie mówiłem, patrzymy na rynek. Nie na konkurencję, nie na swoją pasję, tylko przede wszystkim na zapotrzebowanie rynku. To jest ten fundament. No i już szósty mit będzie taki, że wystarczy mieć dobry produkt i nic nie trzeba robić i się samo sprzeda. Czyli to jest taki wtedy odchył w drugą stronę, można powiedzieć. Powiem tak, tak, produkt jest niesamowicie ważny, pięćdziesiąt procent sukcesu można powiedzieć, że to jest dobry produkt, a może i nawet więcej, ale to jeszcze troszeczkę za mało, bo jeszcze trzeba zrobić tak, żeby ludzie zobaczyli, że twój produkt jest wartościowy. Czyli trzeba mieć dobrą strategię marketingową, dobry plan działania, dobrze komunikować tą wartość, którą masz. Czyli z jednej strony trzeba mieć dobry produkt, a z drugiej strony też odpowiednią strategię marketingową. Wtedy mamy to najlepsze połączenie, o które nam tutaj chodzi. A więc też, żeby nie uwierzyć w to, że dobry produkt sam się sprzeda, bo samo się nigdy nic nie sprzeda. Trzeba jeszcze z tym wyjść, opracować plan działania i faktycznie, jeśli ten plan działania będzie dobry, twój produkt też będzie pożądany, no to będzie ci wszystko szło zdecydowanie lepiej, szybciej, przyjemniej, jakbyś miał produkt po prostu słaby, niepożądany przez rynek, yy, nie trafiający w zapotrzebowanie rynku. To wtedy dobra strategia też yy, może pomóc, ale będzie ci zdecydowanie ciężej niż wiadomo, że z dobrym produktem. Także to jest takich sześć podstawowych mitów, które gdzieś tam zauważam. No, ciekawe, czy ty też któryś ze swoich mitów, w które ty wierzysz, rozpoznałeś, czy może nic z tych rzeczy ciebie nie dotyczy. No, jeśli miałbyś jakieś takie swoje sztywne rzeczy, w które wierzysz, to, to możesz się podzielić z tym, tym w komentarzu, napisać, jak ty uważasz, co ty sądzisz o sprzedaży produktów cyfrowych, co o tym wszystkim myślisz. Jeszcze tak informacyjnie chcę też zaprosić do naszej Akademii Biznesu Cyfrowego, bo już kończymy zapisy jutro, czyli w poniedziałek szóstego marca do godziny dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć zbieramy zapisy. Można się zapisać w dużo lepszej cenie, na bardziej atrakcyjnych warunkach, więc jeśli faktycznie chciałbyś się krok po kroku uczyć zarabiania na produktach cyfrowych, to zapraszamy do naszej Akademii. Gdzieś tam na pewno będzie link pod tym nagraniem. A ode mnie tyle, jeśli chodzi o temat mitów. Pozdrawiam i do usłyszenia. Cześć!